Bosa miała ciemne, proste do ramion włosy. W zależności od dnia i stopnia nasłonecznienia przybierały różne odcienie mlecznej czekolady. Takiej z rodzynkami i orzechami, może z tofi. Zwykle puszczała je luzem, czasem zaplatała w dziewczęcy warkoczyk. Zupełnie jakby takie uczesanie miało moc zdejmowania uroku, odcinania kuponów, miesięcy i lat. Lubiła siebie taką. Wydawało jej się czasem, że ten zwykły warkoczyk uwalnia ją od smutku życia, od porażki odrzucenia. Miała też króciutką grzywkę i imię po fryzjerce ojca, którą Henryk Bosy znał długo wcześniej, nim za sprawą i wolą Boga związał się przysięgą z Barbarą Bosą z domu Guzek. Fryzjerka nazbyt urodziwa nie była, a i z rozumem jakby pokłócona. Strzygła za to kawalerski ojcem podszyty włos i robiła to dobrze. Była też sympatyczna, a bycie sympatycznym Henryk Bosy bardzo sobie cenił. Gdy mu się postanowiło urodzić dziecko i okazało się, że to dziewczynka, od razu zakrzyknął: Olga! To musiała być Olga. Barbarze się ten nagły mężowy pomysł spodobał. Historii z fryzjerką nie znała, nie mogła znać, to też nie zgłosiła sprzeciwu. Po latach wyszło na jaw, że poza córką Henryk Bosy dorobił się również syna, o czym dowiedział się nie od razu, ale po latach właśnie. Z listu z Niemiec, który wysłała do niego fryzjerka. Z listu, którego ostatnie zdanie wieńczył podpis Olga. List poza cenną dla rodziny Bosych informacją zawierał również prośbę, żeby Heńkowi do głowy nie przyszło syna, któremu dała na imię Józef, szukać. Żeby nawet nie próbował. Nawet nie próbuj, pisała, a Henryk oczami wyobraźni widział ją jak żywą. Jak fryzjerskie, ładnie przez Boga wykrojone usta te słowa do niego syczały. Więc nie próbował, bo tak jest dobrze i niczego zmieniać nie trzeba. Wolę moją uszanuj, nakazywały okrągłe literki, ale list wysyłam, żebyś wiedział.
I żebyś zapomniał, bo ja i tak Hansa kocham, tego Jurgena, co ty się z niego tak śmiałeś, że Niemiec. Kochałam też wtedy, gdy syna mi robiłeś, choć mówiłeś, pamiętam dobrze, że dzieci nie planujesz i nie chcesz. Żenić się też nie chciałeś, a w ogóle to bezpłodny jesteś, mówiłeś, i obawiać się nie mam co. A wszystko i tak okazało się inaczej. Wszystko. Olga. Ślubna Baśka list przeczytała pierwsza, bo niby dlaczego nie? Kiedy listonosz przyniósł, a starego 3 dni w domu nie było, poszedł w cug. Baśce po tej lekturze zzieleniała buzia, ale ani staremu, ani córce nic nie mówiła. Bo co tu gówno ruszać, żeby jej jeszcze pod dachem śmierdziało. Imię i tak, jak córka, ładne. Zresztą co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. I nawet na koniec tej złości zielonej Baśka uśmiechnęła się, bo poczuła, że mądrość boska przez nią przemawia i że się jej ta mądrość boska błogosławieństwem rozlewa po sercu. Ale to nie był koniec. Olga i tak poznała prawdę. W kłótni po pijaku ojca, kiedy ten przyprowadził do domu kolegę Ludwika, którego wołali Lutek, i przynieś mi tu, córuniu, proszę ja ciebie, z piwnicy ogórki, z chlebaka chleb, z lodówki proszę ja ciebie kiełbasę, my tu z Ludkiem, proszę ja ciebie, poczekamy. I widziała, jak z zalutkowej pazuchy wychyla się szklana, transparentna szyjka. Więc żeby mieć spokój i robić matematykę, bo jutro klasówka, przyniosła wszystko, wyłożyła Olga zadaniowiec. Nie dosyć, że ładna, mądra, sympatyczna, to jeszcze posłuszna, zuch dziewczyna. Cud, malina i miód. Ale kiedy ojcowych zadań nie było dość i znów zawołał ojciec córkę, żeby jeszcze kawę Ludkowi zaparzyła, w Oldze, której już cycki na dobre wyrosły, a hormony zaczęły szaleć, odezwał się sprzeciw. A usta jej pełne, przez Boga ładnie wykrojone, powiedziały pijakom nie. To ojcu miłym nie było. Więc zawiązała się pokoleniowa kłótnia, w której ucierpiała nie tylko relacja ojciec-córka, ale i drzwi, które wiodły do pokoju bosej, a które trzasnęły w ojcowskiej furii tak, że szyba pękła.
Połamała się jak wafel, jak na Wigilię opłatek, i rozsypała okruszkami po podłodze, jak łzy po twarzy bosej. Bo jej ojciec w tym gniewie pijanym wykrzyczał: a imię to po tej kurwie masz, co to wolała Niemca. I że on myśli, że to imię to jakieś fatum, że za nieposłuszeństwo ojcu kurestwo z imienia na dupę córki przejdzie. I żeby się jej matka, skoro tak córki broni i za córką się wstawia, nie zdziwiła, jak któregoś dnia córka jej do domu bękarta w brzuchu przyniesie, oznajmiając, że wnuk. To już młodej bosej wystarczyło, żeby spakować walizkę i Niemcze zamienić na Kraków. Tam nic nie będzie stare, pomyślała. Wszystko będzie nowe. Nazajutrz była we Wrocławiu.